Tutaj zaczyna się prawdziwa korba na pełnej kurtyzanie. Biorąc pod uwagę intensywność przeżyć, spodziewałbym się po sobie ochoty na jakąś łagodną nutę. Cała aura wieczoru i wrażeń nasunęła mi potrzebę włączenia zupełnie innej muzyki. Nie wiedziałem jeszcze, jak muzyka brzmi po D X M, ale bez jakiegokolwiek zastanowienia wiedziałem, co chcę w stanie, jak myślałem, zaczynającej się postfazy posłuchać. Słuchałem na grzybach po L S D. Ciekaw byłem brzmienia po muzyki po deksie. Zapytałem J, który jeszcze nie spał, czy chce posłuchać naprawdę mocno tripowej i sowicie porąbanej nuty. On słucha głównie elektroniki i jest raczej spokojnym, łagodnym człowiekiem, ale bardzo otwartym na każde brzmienia i świadomym muzycznie. Zgodził się. Kilka kliknięć myszą i rozwaliłem swoje podkopane deksem ciało na wygodnym tronie naprzeciwko komputera. Odchyliłem się do tyłu, a nogi oparłem na łóżku obok biurka. Byłem na wprost głośników. Mały, stary, ale jary zestaw dwa jeden. Głośność ustawiłem nisko, bo nie chciałem nikogo budzić, ani C przeszkadzać we śnie. W głośnikach zaczęły się pojawiać pierwsze drgania dźwięków narastających nikczemnie i niepokojąco. W momencie, kiedy już myślałem, że mój lot się skończył i tylko pobrzmiewa lekko w głowie, odbijając się o czaszkę, od wewnątrz jak ćma latająca wokół żarówki, zamknąłem oczy, aby oddać się brzmieniu muzyki. Wraz z zanikaniem wizji na wskutek przesyłania szklistych gałek ocznych ciężkimi powiekami w miejsce ciemności widzianej przez zamknięte oczy wlały się niezwykłe, prawdziwe obrazy, bardziej rzeczywiste niż cokolwiek w życiu miałem okazję widzieć lub sobie wyobrazić. Pomyślałem, że moja wyobraźnia osiągnęła stan absolutnej perfekcji, gdyż kreowała z taką doskonałością, że do teraz nie mogę wyjść z podziwu. Wtedy dotarło do mojej świadomości, że słyszę tak wybitnie, że to muzyka stymuluje moje wizje, bo były z nią idealnie zsynchronizowane. Doznałem najwyższej sonicznej ekstazy. Dźwięk był wszędzie, tak czysty, jakby dochodził z mojego wnętrza, a nie z głośników. Kiedy uderzyły chore mechaniczne instrumenty i przeszły przestrzeń psychotyczny wokal, wszystkie połączenia się zerwały, zrobiło się bardzo mrocznie i nikczemnie i wtem przepełniło mnie wrażenie nadzwyczajnej ekscytacji. Nie było mnie, było wszystko. Zostałem poszatkowany i zdematerializowany. Znalazłem się nagle ponad wszystkim. Czas się zapętlił. Muzyka, która nie była dla mnie muzyką, a wszystkim, bodźcem naświetlającym mi obraz rzeczywistości najprawdziwszej i całkowicie nagiej, obranej z wszelkich różnic, będącą po prostu siecią istnień oddziałujących na siebie. Sprawiała wrażenie, jakby ciągle oszukiwała mnie i leciała w kółko, a nagle się zmieniała, zapętlała, powtarzała i znów zmieniała, raz gwałtownie, raz zupełnie łagodnie.
Wydawało mi się, że mijają całe godziny, kiedy ja widziałem setki obrazów na sekundę. Wszystkie udawało mi się rejestrować, ale było ich tak wiele, że w czasie potrzebnym do mrugnięcia okiem było już za mną tyle klatek, że mogłyby się złożyć na co najmniej kilkuminutową scenę z filmu. Ogarniało mnie coraz dziwniejsze doznanie. Nagle poczułem, jakby całe moje wnętrze, wszystko co powleczone jest skórą, było ciekło gazową plazmą o przezroczysto-tęczowym odcieniu, która jest lżejsza i cieplejsza od powietrza. Ta subtelna, bezkształtna substancja zaczęła się ulatniać. Powoli, tak jakby z ostatnim wydechem przez moje usta i nozdrza wydostawała się na zewnątrz, ku górze. Czułem, że wszystko, czym jest, zawiera się w tej jedwabiście gęstej i lekkiej postaci. Swobodnie i stopniowo opuszczałem swoje całkowicie nieruchome ciało, z którym się już nie identyfikowałem. Byłem tym, co z niego odpadało. Z punktu widzenia alchemii to było coś, jakby wytrącać z ciała to, co nim zawiaduje. Całą świadomość komórkową, całą zdolność rejestrowania bodźców. Czułem, jak wysuwam się z krawędzi paznokci, z całych palców, z kończyn i w końcu wydostaję się prawie cały i jestem już gdzieś pod sufitem. A z masą gnatów i mięśni łączy mnie tylko cieniutka nić, coś jak żyłka wędkarska. Wtedy momentalnie wywindowało mnie w górę. Siła, z jaką poczułem się wyrzucony ku górze, spowodowałaby w ciele fizycznym takie ciśnienie, że pękłoby jak mydlana bańka, jednak z nim już niewiele miałem wspólnego. Mijałem niezliczone miejsca, byłem wszędzie, poruszałem się w tempie, którego prawa fizyki nie umiałyby określić. Wzleciałem w tak odległe regiony, że czułem rosnące napięcie, tak jakby nić łącząca mnie z moim fizycznym urzeczywistnieniem narażała się na pęknięcie. Można by to porównać do naciągania pajęczyny. Ciśnienie było ogromne, ale przyjemne. Roller coaster to przy tym mniej niż bułka z masłem. Ten chyba krótki moment wydawał się być wiecznością, a towarzyszące mu odczucia i wrażenia nie mogą być opisane słowami. W stan wykroczenia poza zamykającą mnie materialną strukturę organiczną zaczęły się wdzierać jakieś dziwne sygnały, jakby mi się skończyło paliwo na dalszą podróż. Coś jakbym był na drodze jednokierunkowej, po prostu malfunkcja, awaria, alarm. Zaczynało się robić groźnie, kiedy nagle jakby tempo delikatnie się zwolniło. W punkcie największej odległości wszystko się zatrzymało, stanęło w miejscu, a potem swobodnie zapełniłem z powrotem swoje ciało. Jednak w ostatniej chwili poczułem trochę, jakbym spadał z wysokości dziesięciu do piętnastu centymetrów na fotel, na którym siedziałem.
Miałem wrażenie, jakbym nigdy wcześniej nie miał ciała, jakbym poczuł je po raz pierwszy w życiu, tak jakbym nigdy wcześniej nie wiedział, jak to jest mieć ciało. Złapałem olbrzymi oddech, a serce uderzyło gwałtownie i zaczęło chwilę galopować. Chyba przestałem oddychać na czas, w którym mnie nie było, a wróciłem akurat w momencie, kiedy rozpoczęło się zakończenie utworu. Uspokajający, przyjemny motyw, niezwykle głęboki, napełniający mnie zrozumieniem wobec tego, co przed chwilą przeżyłem. Radość z przebytej podróży uderzyła we mnie z taką siłą, że nie mogłem się pozbierać. Jęknąłem kilka razy w ekstatycznych spazmach. Pomyślałem, że chyba jak na trzydzieści akodinów, o których myślałem, że nie podniecą mnie bardziej niż poppers, spodziewałem się, że najwyżej będą działały jak on, tylko ciągle nieco dłużej, to już zdecydowanie maks. Wtedy w uszy z morderczą siłą wbiły się dźwięki. Organic Hallucinations od Decapitated. Od tamtej pory nazwa tego albumu nabrała dla mnie pełnego wymiaru i pojąłem znaczenie organicznych halucynacji. Momentalnie mnie wywaliło w realia, jakie nigdy nie odważyłbym się nawet zaplątać myślami. Postaram się opisać to jak najbardziej treściwie i zwięźle. Przebyłem podróż przez biomechaniczny kombinat zagłady. To było coś jak samonapędzająca się, surowa, przerdzewiała robomachineria zaprojektowana i zapoczątkowana przez człowieka, służąca do jego unicestwienia i przetworzenia na surowiec potrzebny do jej napędzania. Nic dziwnego, że do takiej muzyki takie wizje, ale ich realność, ich autentyczność to coś, czego ja mogę być świadomy. Mam też jakąś ideologię i uzasadnienie co do tej wizji. Sądzę, że bardzo wiele symbolizuje, ale zachowam sobie szczegóły dla siebie. Przełamałem wszelkie bariery dotyczące wyobraźni, bo ja byłem wszystkim. Czułem każdą rzecz, czułem każdą cząstkę tego makabrycznego świata i byłem nią bowiem wszędzie. Byłem całością i wszystkim z osobna, każdą śrubką, każdym płatem stali, każdą kroplą krwi i każdym ciałem. Byłem całą tą zmechanizowaną planetą i to było takie całkowicie pozbawione wszelkich emocji, zamiast nich było wszystko. Każde odczucie naraz stanowiło jakby coś spójnego i pozbawionego sprzeczności. Zamiast każdej poszczególnej rzeczy byłem ja i nie można było mówić o czymkolwiek oprócz mnie. Nie było jednostek, była jedność. Byłem zerem, plusem i minusem naraz, jednocześnie. Nie będę dokładnie określał tego, co widziałem wśród tej masakrycznej maszynerii, bo wydaje mi się, że dla niektórych mogły to być męczące opisy. W każdym razie krew lała się strumieniami i była paliwem dla tej rozpędzonej, bezdusznej nekrotechnologii. Autentycznie widziałem wszystko osobno i wszystko naraz jednocześnie. Nawet teraz trudno mi sobie to uzmysłowić.
A znacznie łatwiej, choć i tak trudno sobie przypomnieć to odczucie, te niesamowite wrażenia, kiedy już przetrawiłem ten astralny spektakl, opuściłem to miejsce pełne grozy i brutalności, wzleciałem wyżej, dużo wyżej. Znalazłem się w przestrzeni pełnej gwiazd, gdzieś w kosmosie i miałem wrażenie, jakbym wykraczał już poza wszechświat, to jakby gwiazdy przestały być wszechobecne dookoła mnie, a jakby zaczęły skupiać się w jednym kierunku. Prędkość czy szybkość nie są dobrymi określeniami na to, w jaki sposób się poruszałem w świecie wyobraźni, jak mniemam, bo wtedy już byłem świadomy swego ciała, choć w zupełnie niezwyczajny sposób. To było tak, jakby pomyśleć, że gdzieś się jest i zanim się skończy, już tam być. Ujrzałem przed sobą wielką, czarną, kulistą sferę. Nie słyszałem już muzyki, ani nie odbierałem bodźców zewnętrznych. Ogarniała mnie totalna cisza. Ta sfera, jakby ropiejąca, ale nie w plugawy, chory sposób, tylko zupełnie naturalny, jakby gotowała się w środku i słychać było dochodzące z jej wnętrza trzaski, napięcia, coś w rodzaju rozładowań atmosferycznych. Momentami sprawiała wrażenie nieco przypominające lampę plazmową Tesli. Podobne promienie elektromagnetyczne sporadycznie przepełzały po powierzchni tego czegoś. Zbliżyłem się lekko do tej sferycznej formy, której cała powierzchnia pokryta była czarnymi blokami, dokładnie graniastosłupami foremnymi. Było ich bardzo wiele i rozmieszczone były regularnie, a jednak chaotycznie, strukturą przypominającą nieco trójwymiarowy fraktal. Ich ściany boczne pokryte były jaskrawymi połączeniami, jak na przykład na kartach pamięci od komputera czy innych podzespołów. Wciąż żyjąc jako wszystko i czując, wiedząc wszystko, leciałem nad powierzchnią tej okrągłej, najeżonej kanciastymi bryłami formy. Wzdłuż czegoś w rodzaju kanału czy koryta obserwowałem ten pulsujący świat i wiedziałem, że on żyje. Ta lśniąca, naelektryzowana ciekło krystaliczna czerń ciągle zdawała się pulsować, wibrować, wrzeć. Potem jaskrawe połączenia zmieniały kolor z selenowego na neonowo-niebieski lub czerwony, może obydwa. Na przemian przechodziły z jednego w drugi, łącząc się w dziwny sposób. Ciężko to nakreślić. Oddaliłem się od tego, czymkolwiek to było. Miałem odczucie, że wewnątrz tego czegoś zamknięte są całe galaktyki, cały wszechświat. Wobec tego czułem się ekstremalnie mały, a jednak widziałem to z perspektywy czegoś jeszcze większego niż to coś. To było uczucie nie do opisania. Dotarłem na kres wszystkiego, w punkt, w którym prosta się zakrzywia. Dotarłem na koniec, będący początkiem kręgu wiecznego istnienia. Uświadomiłem sobie, że jestem czymś znacznie większym niż cokolwiek, co znane jest na naszej planecie Ziemi i jedynie realizuje się w najdoskonalszej dla mnie formie, aby doświadczyć swojego istnienia. Nie potrafię lepiej tego określić, choć najdoskonalsze opisy tego nie wyrażą, bo jest to nieopisane szczęście i spełnienie. Nastąpiło zjednoczenie i przeniknięcie wszystkiego i poczułem się, jakbym zmartwychwstał.
Jakbym wkroczył na nowy poziom świadomości. Płyta Decapitated dobiegała końca. Ledwie wstając, absolutnie nic nie widząc przy otwartych oczach, jakoś posterowałem swoim absolutnie rozstrojonym ciałem i umiejscowiłem je, a w nim siebie na łóżku. Długo nie mogłem zasnąć, będąc pod ogromnym wrażeniem nocy. Nie mam pojęcia, która mogła być godzina, ale byłem kompletnie przeładowany i przetrzepany intensywnością doświadczenia. Byłem w psychosomatycznym szoku. Rano się obudziłem, jak mój brat wychodził do pracy. Czułem się totalnie rozwalony, ale wydawało mi się, że to po prostu srogi kac. J i C się przebudzili. Powiedziałem coś w stylu miazga, lot życia. Dałem sobie tym do zrozumienia, że ledwie to wypowiedziałem i brzmiałem, jakbym miał konkretną delirię. Jakoś się podniosłem. Postawiłem nogi, których prawie nie czułem, na podłodze i wstałem. Niezwykle łatwo było się podnieść. Chyba sporo schudłem przez ostatnią dobę, ale chodzić kompletnie nie umiałem. Łaziłem niezdarnie jak pies, który wybudził się z narkozy po operacji, czy coś w tym rodzaju. Obraz drgał, wszystko było pocięte, szum w uszach, ogólnie kompletna awaria całej motoryki i wszelkich funkcji. Przestraszyłem się, szybko spaliliśmy Joya, ale tak mnie walnął, że od razu wylądowałem w łóżku. Potem jakoś ogarnąłem zupkę chińską, coś tam wypiłem, ale niewiele. Nie miałem wody ani mózgu, żeby poprosić kogoś o to, żeby skoczył po nią do sklepu, bo nie miałem żadnych szans samemu tego zrobić. Kumple J i C siedzieli u mnie do szesnastej. Wpadł jeszcze Robal, niewiele z tego pamiętam. R co chwilę kręcił baty i je paliliśmy. Możliwe, że to dysonans w mojej głowie, ale nie mogę sobie przypomnieć za wiele. Potem wszyscy poszli, a ja pomyślałem, że muszę leżeć, bo nic innego nie potrafię i nie jestem w stanie zrobić. Przyszedł brat, udałem, że śpię, bo nie chciałem, żeby mnie zobaczył tak uwalonego o takiej porze, żeby sobie po prostu nie wkręcał, że wpadam w ostre ćpanie, chlanie czy inne tam. Wolę mieć wokół siebie luz. Potem gdzieś wyszedł, więc wstałem. Nie brałem kąpieli, bo bałem się, że się utopię. Ubrałem się i poszedłem do A, pogadać na temat tego, co zaszło. Po drodze zjadłem ledwie, w zasadzie wprowadziłem do otworu gębowego i nieudolnie jak dzieciak zmieliłem i przełknąłem jakąś bufetową zapiekankę, a u A jeszcze raz zbakaliśmy i wreszcie poczułem się nieco lepiej, wróciłem do domu. Rano wstałem i dalej czułem się nienormalnie, nawet daleko od normy, byłoby bardziej trafnym określeniem. Musiałem iść do banku po szmal. Na mieście miałem ostre schizy i nie było lekko, kiedy wybierałem forsę z konta. Schizowałem się wśród ludzi, ciężko się mówiło i miałem obawy, że możliwe, że trochę za mocno powaliło mi się we łbie, bo nie wracam do siebie już kolejny dzień, paranoja. Znowu bat, potem kąpiel, jakaś jajeczniczka i kakałko. Czułem się jak debil, bo mimo wspaniałego lotu nie byłem przekonany do końca do tej pokuty i męczeństwa w postaci braku panowania nad swoim ciałem.
To już był piątek, więc wpadło do mnie trochę znajomych, jakoś już się ogarniałem, ale dalej były momenty jakby nawrotów różnych przepływów energii przez całe ciało. W zasadzie dopiero w niedzielę obudziłem się trzeźwy. Tego poranka leżałem długo i myślałem nad tym wszystkim. Cały dzień byłem całkowicie oczyszczony. Mimo kijowej pogody mój nastrój sięgał zenitu. Wszystko zajęło swoje miejsce, wszystko było czyste, przejrzyste. Od tamtej pory muzyka brzmi lepiej, wszystko lepiej smakuje. Dzisiaj czuję się inaczej niż tydzień temu. Wtedy nie wiedziałem tego, co teraz wiem. Nie rozumiałem tego, co rozumiem. Przeczytałem sporo o D X M, o różnych plateau, o dawkowaniu. Jestem wdzięczny tej substancji za to, co ze mną zrobiła. Poszukiwałem out of body experience i tak krystalicznych, szlachetnych O E wów i C wów w L S D i w grzybach niejednokrotnie, ale bezskutecznie. Często było blisko, ale nie dotarłem tam, gdzie pozwolił mi dotrzeć D X M. Wnioskuję, że muszę być wrażliwy na tą substancję. No i nie bez znaczenia był mój set and setting, zwłaszcza mam na myśli podkład pod D X M, pusty żołądek i zalanie go alkoholem. Jedyne sześć miligramów na kilogram to chyba przeciętnie za mało, żeby wywołać taką gehennę i z niej ponownie narodziny w nowej świadomości. Nie mam sprecyzowanych planów co do D X M, ale nabrałem do tej substancji ogromny respekt. Ciężko mi uwierzyć, że jest tak łatwo dostępny, a jednocześnie daje to perspektywę eksperymentów w przyszłości. Eksperymenty te, jeśli w ogóle będą przeprowadzane, to na pewno w sporych odstępach czasowych i ze znacznie większą dozą zdrowego rozsądku. Jeżeli lubisz ten kanał, możesz go wesprzeć bezpośrednio. Zobacz opis pod filmem. Dzięki.